Nazywam się Katarzyna Jędraszek. Jestem osobą odpowiedzialną, skrupulatną. Ten uśmiech, który bym chciała, żeby pokazać, na pewno będzie o wiele lepszy niż ten, co mam dotychczas.
Pani Katarzyna od 11 lat, mimo że jest osobą młodą, dwudziestokilkuletnią, nosi protezę. Była w kilku miejscach i wszędzie jej powiedzieli, że przy tym zgryzie, przy tych możliwościach nie da się nic z tym zrobić.
Wystarczyło spojrzeć na Kasię, było widać, że ona cała promienieje daną sytuacją, jeżeli sprawiała jej dana przyjemność, a jednak ten uśmiech temu nie towarzyszył. Stara się rzeczywiście tą energię wokół siebie tak roztaczać, a mimo wszystko brakowało tego momentu uśmiechnięcia się w danej sytuacji.
Swoją sympatią i rozmową, życzliwością i uprzejmością nie da się nadrobić tego, jak się wygląda. W moim uzębieniu jest dużo braków. Stosunkowo patrząc na zęby przodowe pierwsze, no to mamy wykrzywioną dwie górne jedynki skierowane ku przodzie.
Każdy bardzo często ma taką przerwę pomiędzy jedynkami, to się nazywa pięknie w stomatologii diastema. I te zęby były już bardzo duże i w związku z tym nawet ortodontycznie ciężko było tą szparę, przerwę zamknąć.
Ogólnie z protezą jest tak, że da się ją dostosować do uzębienia tak jak potrzeba, ale to jest jednak tak uwarunkowanie, trzeba jednak wyciągać, wkładać, kontrolować się między ruchem a, że tak powiem, ćwiczeniami, no bo nie jesteś w stanie zapanować nad tym, kiedy ci to wypadnie, czy może wysunie się, obsunie, obluzuje, no taka prawda. Teraz zdecydowałam się przyjść, żeby zrobić z tym uśmiechem coś, na co miałam zawsze ochotę, żeby te zęby były proste, równe, bez przerw.
Postanowiłem jej pomóc i sprawić, że jako młoda osoba odzyska radość życia poprzez uzupełnienie trwałe, które będzie miała, nie będzie musiała tego zdejmować, nie będzie tych haczyków, nie będzie pod językiem tej części mowy, która zaburza całość. Kiedy pierwszy raz rozmawialiśmy z panią Katarzyną, opowiedziała mi o takim strachu, wiecznym strachu przed stomatologiem, który od dawien dawna jej towarzyszył. Zadała mi pytanie, dlaczego? Dlaczego tak się boi? I w jaki sposób będę w stanie jej pomóc, żeby to zmienić.
Z obawy od trzeciego roku życia praktycznie byłam u dentysty pierwszy raz, także wtedy to chyba było zrażenie do osoby, która podchodziła, nie miała tej otwartości.
Nawet dzisiaj, nawet przy jeszcze tym uśmiechu, który tworzyłem, A nadal ten strach gdzieś widziałem, występował.
Pani Marika trzymała mnie za rękę, pan Kamil był niedaleko, <laughs> także też się działo, nie było tak nudno.
Dzięki mojemu zespołowi tak naprawdę, bo to jest ich również zasługa, to jest nasz sukces wspólny, to trzymanie za rękę, ta część, gdzie jednocześnie inne osoby się opiekowały panią Katarzyną, nawet przez ten okres kilku dni, gdy się nie widzieliśmy.
Jednak to zaotroszczenie się pacjentem jest super. Tutaj jak wchodząc, czuję się, jakbym wchodziła do rodziny, no jesteśmy, witamy się, nie ma problemu. Jednak jest to wsparcie, pomoc, czy pan doktor się pytał, czy jest wszystko w porządku, czy robimy chwilę przerwy, czy dajemy radę, czy możemy kontynuować, nie ma problemu.
3, 2, 1.
Na pewno będę się uśmiechać, wszystkie <laughs> zęby będą z uśmiechem, to tyle mogę zagwarantować, że bo tak to zawsze ukrywałam uśmiech. Jednak to zęby będę okazywać. No i Pani na szczęście będzie wychodzić też na zewnątrz, nie tylko będzie w środku, bo tak to zawsze tryskałam energią w środku, a z zewnątrz no tylko pokazywałam delikatny uśmiech. No teraz będę się śmiała pełnią uśmiechu, pełną serca.
Efekt jest niesamowity, ponieważ nawet podczas samego mówienia, samej części wymawiania mówi znacznie wyraźniej i jednocześnie też widzę dużą radość u osoby.
Uczucie satysfakcji, szczęścia, no jednak ktoś się podobał, ktoś wziął sprawę w swoje ręce i chciał, żeby to było jak najlepiej zrobione.
Ona cała promieniała i było widać tą chęć do pokazywania tego uśmiechu, gdzie wcześniej to było właśnie kryte pomimo tej jej żywiołowości i otaczającej aury, którą stara się swoją energią życiową tutaj dawać. A tego dnia po prostu tak jakby się jej postawił koronę na głowę. To było naprawdę przyjemne.
Bardzo miło mi było, jak pani Katarzyna trafiła do mnie do kliniki z polecenia, z rekomendacji.
I tak jak powierzyłam swoje uzębienie Kindze i Maćkowi, zarówno dzieci, jak i całej swojej rodziny, tak dla mnie oczywiste było, że Kasia akurat powierzę w te ręce. I myślę, że ten efekt rzeczywiście był warty ten czas poświęcony u Maćka tego efektu.
Pacjenci, którzy kończą leczenie u mnie w klinice, mają możliwość udania się na część zabiegu również do kliniki Profeminy, Gdzie faktycznie są otoczeni odpowiednią opieką.
Stan uzębienia, stan też stanów zapalnych, które bywają w jamie ustnej, mają tak naprawdę ogromne znaczenie dla rozwijającego się płodu. Ta współpraca daje nam to, że bo mogę konsultować moje pacjentki rzeczywiście w klinice Państwa Maszewskich. Te pacjentki tą wizytę jak gdyby mają w ramach relacji, którą rzeczywiście prowadzę pomiędzy Maszewski Dental Clinic a gabinetem Profemina. Ta pacjentka nie uiszcza opłaty za tą wizytę, co w dzisiejszych czasach przy takich kosztach opieki stomatologicznej może mieć dla niej bardzo duże znaczenie.